Witam, z tej strony qube, a to kolejny film na moim kanale i jest on o nowym monsterku dostępnym w Polsce, jakim jest Monster Mule. I jak pewnie może zwrócić na to uwagę, jest on otwarty. A to dlatego, że trochę zepsułem sprawę i nagrałem wcześniej o tym film, ale nie nagrałem ścieżki dźwiękowej z mikrofonu. Także no trochę przypał, ale z drugiej strony wiem, jak smakuje i mogę wam to przedstawić. Poza tym popełniłem jeden błąd, którego wcześniej, którego teraz już nie zrobię, bo po prostu pokażę wam taką ciekawą rzecz. W sensie to nie błąd, tylko niedopatrzenie raczej, albowiem mam tu puszkę amerykańską Monstera Mule. Gdy nagrywałem Kubo Energole, ją recenzowałem. Jak chcecie, to nie, o, nie, po tej stronie. Zapraszam. I różnica jest taka, że tutaj jest cukier, a tutaj tego cukru nie ma. W każdym razie już zdążyłem się tego Monstera napić i no nie jest lepiej. Nie jest lepiej. Ja jeszcze na potrzeby prezentacji wam to pokażę. I przy okazji powiem taką rzecz. Monster ten jest dostępny na stacjach Orlen, nie w Żabkach, tak jak to było wcześniej, i kosztował mnie 7 zł. Oczywiście ja miałem problem, żeby kupić tego Monstera, bo szukałem go we wszystkich Orlenach w Częstochowie i nie mogłem go znaleźć. Aczkolwiek Ocelot miał farta i kupił dwie puszki, więc odkupiłem od niego jedną puszkę, dlatego mogę naszykować ten film. Także podziękujcie mu, bo gdyby nie on, to by tego filmu po prostu informacyjnego nie było. I tak jak zaprezentowałem wcześniej, wygląda tak jak wcześniej, jak woda po parówkach i smakuje w przeciwieństwie, w porównaniu do amerykańskiej wersji, która smakowała mi jak Sprite z imbirem, to to mi smakuje jak Ultra Citron z imbirem, bo ma ten słodzik śmieszny. Mi to średnio smakuje, szczerze mówiąc, ale no co kto lubi, jak chcecie, to sobie spróbujcie, ale no ja niezbyt polecam. Jest tyle różnych monsterów, że na pewno znajdziecie coś interesującego, a dla mnie Mule interesujący aż tak nie jest. Że tak powiem, muł za mula. No ale muszę przyznać wciąż, że ma bardzo ładną puszkę, więc jeśli ktoś zbiera puszki, to myślę, że Mule ma naprawdę bardzo ładną puszkę. I to w sumie tyle, jeśli o to chodzi. Mam jeszcze pewne zaległości, jeśli chodzi o filmy do nadrobienia, bo nagrałem dwa, więc pewnie Je zmontuję i wrzucę, a mi się odbija. Przepraszam, oczekujcie większej ilości materiałów w najbliższym czasie. A ja się żegnam. Dziękuję za obejrzenie tego filmu oczywiście. Jak wypijecie tego monstera, to oczywiście sekcja komentarzy jest dla was. Wypowiedzcie się, jak wam smakował, czy był git, czy nie był git. Zostawcie ocenę pod tym filmem, subskrypcję, jeśli chcecie więcej moich materiałów oglądać. Zapraszam na moje socjalne media. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Bye bye.